Witam was wszystkich serdecznie na kanale Bartekx i dzisiaj sobie zagramy stumble Guys. Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę i subika. I zagramy sobie może Tetrisa. Chcecie mnie dodać do znajomych? Nick bartek.pl. Dobrze, dobrze. O nie. Dobra. Co to było? Nie wiem. Ale ten. I tak już mam wszystkie punkty w grze, to może zagramy sobie normalną grę. A to jest mój nick. Bartek.pl. Mam tyle pucharków, tyle koronek. Zapraszajcie do znajomych. No dobra, dobrze. Ale z ciekawości to możemy zagrać turniej Legendary Block Dash. Dawno nie było tego na odcinku Legendary Block Dasha. Dobrze, zagramy. O, jakaś nowa mapa, nie wiem, muszę zobaczyć. O, testujemy ją. Jakaś nowa mapa, nie wiem, jakaś dziwna, nie wiem. Musimy ją przetestować. Dobrze, wygrałem. Wygrałem. Gra. Jak wygram cały turniej, to musicie zostawić łapkę w górę i subika.
Wygrałem grę. Super. Super. Dobrze. Blow z legendary. Dobrze gramy. Dobrze gramy. Gramy sobie. Gramy. Gramy. Dobra, gramy. Dobra. Gramy sobie. No. Dobrze.
Wróciłem do kosza. Mogę jeszcze? Albo obiadu? Mam.
Dobrze. O nie. O nie, jako ostatni. Jako ostatni. No dobrze. Jako ostatni przegrałem. I przetestujemy tą mapę. O, dobrze. Dobrze, misję odbieramy. I żetony. Mamy żetony. Dobrze. No to testujemy tą nową mapę z grze niestandardowej. Może weźmy 7 osób. Jedna mapa. Ciekawe, czy ta mapa w ogóle jest.
Sprawdzam. Nie ma tej mapy chyba, nie wiem. Nie ma tej mapy. Czyli może tam nam pokazywali, co może będzie, może w karnecie, co będzie za 21 godzin. No dobrze, to jeżeli wam się podobał odcinek, to zostawcie łapkę w górę i subika, pa pa.